Przez cały wrzesień lały ulewne deszcze, na krok nie wychodziliśmy z domu. Zabawy w parku i gry na boisku ustały zupełnie. Pan Kleks pos- posmutniał i stał się dziwnie małomówny. Jednym słowem wyraźnie zaczęło się coś psuć w naszej akademii. Któregoś wieczoru pan Kleks oświadczył nam, że życie bez motyli i bez kwiatów bardzo go nuży i że wskutek tego musi zacząć wcześniej chodzić spać. Pożegnaliśmy się wtedy z panem Kleksem i udaliśmy się do naszej sypialni.
Nudno mi.
Rzekł jeden z Aleksandrów.
A ja wam coś powiem.
Odezwał się nagle Artur.
Pan Kleks ma jakieś wyraźne zmartwienie. Czy żaden z was nie zauważył, że stał się, się trochę mniejszy, niż był dotychczas?
Istotnie.
Zawołał jeden z Antonich.
Pan Kleks maleje.
A, mo- a może mu się popsuła jego powiększająca pompka?
Zapytał Anastazy. Nie brałem udziału w rozmowie, gdyż byłem bardzo senny. Położyłem się więc do łóżka i usnąłem natychmiast. Śniło mi się, że jestem młotkiem. Yy, śniło mi się, że jestem młotkiem. <clears throat> I że pan Kleks rozbija no, no po kolei wszystkie moje guziki. Uderzenia młotka rozlegały się po całej akademii i wzmogły się do tego stopnia, że wreszcie się obudziłem, ale uderzenia nie ustały. Nie ulegało wątpliwości, że owo, że owo stukanie dolatywało z parku i że ktoś wali wejściową bramę. Zbudziłem natychmiast Anastazego, narzuciliśmy sobie płaszcze i świecąc, lat- i świecąc latarkami pobiegliśmy do parku. Za bramą stał fryzjer Filip w towarzystwie dwóch jakichś nie, nieznanych chłopców.
Anastazy otworzył bramę i wpuścił niezwykłych nocnych gości.
Nowi uczniowie pana Kleksa!
Zawołał Filip, zanosząc się od śmiechu.
Przyszłe znakomitości słynnej akademii, haha. Jeden ma na imię Anatol, a drugi Alojzy. Obydwaj na A, haha. Anatolu, przedstaw się kolegom, bądź dobrze wychowany.
Młodzieniec nazywany Anatolem, Anatolem ukłonił się mówiąc.
Jestem Anatol Kukuryk, a to jest mój młodszy brat Alojzy.
Z tymi słowy wskazał dłonią na drugiego chłopca, którego obaj z Filipem trzymali pod ręce.
Bardzo nam przyjemnie panów poznać.
Rzekł z galanterią Anastazy.
Niepotrzebnie jednak stoimy na deszczu. Panowie pozwolą za mną.
Udaliśmy się wszyscy do akademii, pozostawiliśmy w sieni zmoczone okrycia, po czym Anastazy wyprowadził gości do jadalni i usadowił ich przy stole. Byli widać bardzo zmęczeni, gdyż Alojzy natychmiast usnął i kiwnął się na krześle, jak chińska figurka. I Filip przestał się śmiać i oznajmił, że miał zamiar przyprowadzić Anatola i Alojzego do akademii przed wieczorem, ale zabłądził po drodze i wskutek tego dopiero po północy zdołał odszukać ulicę Czekoladową.
Jesteście pewno panowie głodni.
Rzekłem.
Będę musiał obudzić pana Kleksa i zawiadomić go o przybyciu panów.
Koniecznie trzeba obudzić pana Kleksa.
Zawołał Filip, śmiejąc się znowu.
Mam dla niego świeżutkie piegi, ha, ha. Bardzo chcielibyście zobaczyć pana Kleksa, ha, ha. Nieprawdaż, Anatolu?
Będzie to dla mnie wielki zaszczyt.
Odrzekł grzecznie Anatol. Wobec tego pobiegłem czym prędzej na górę i zapukałem do sypialni pana Kleksa. Ponieważ nikt nie odpowiedział, zapukałem powtórnie. Potem jeszcze raz, ale pan Kleks miał widocznie bardzo mocny sen, albo też w ogóle nie chciał się obudzić. Postanowiłem więc sam pójść do kuchni i przyrządzić kolację dla chłopców i dla Filipa.
Znalazłem w spiżarni dzbanek z mlekiem, pieczywo, masło, trochę sera, kurę na zimno. Ustawiłem to wszystko na tacy i sięgnąłem do kredensu po talerze i szklanki. Naraz w jednej z, ze szklanek dostrzegłem coś szarego. W szklance siedział pan Kleks, maleńki pan Kleks. Wyraźnie rozpoznałem jego głowę, jego dziwaczny strój, nawet piegi na jego nosie. Siedział, siedział na dnie szklanki i spał. Wyjąłem go delikatnie dwoma palcami i po, położyłem na talerzu. Zerwał się na równe nogi, szybko rozejrzał się dokoła, po czym wydobył z kieszeni powiększającą pompkę i przyłożył ją do ucha. Niebawem też zaczął się powiększać. Zeskoczył z talerza na krzesło, potem na po- podłogę, a po paru chwilach stał się normalnym, zwykłym panem Kleksem.
Byłem tym wydarzeniem zupełnie oszołomiony i nie wiedziałem, jak się zachować. Pan Kleks przyglądał mi się uważnie przez jakiś czas, aż wreszcie rzekł do mnie surowo.
To wszystko tylko ci się śniło, rozumiesz? Zabraniam ci o tym śnie opowiadać komukolwiek. Pan Kleks ci zabrania. Żeby mi się więcej takie sny nie powtarzały. Pamiętaj.
Przeprosiłem pana Kleksa, bo cóż innego miałem uczynić, po czym oznajmiłem mu o przyby- przybyciu Filipa z dwoma chłopcami.
Poradzicie sobie beze mnie?
Rzekł pan Kleks.
Dajcie mi im kolację i niech idą spać, a rano z nim porozmawiam. Filip może położyć się w moim gabinecie na otomanie. Dobranoc.
Po tych słowach wyszedł, trzasnąwszy za sobą drzwiami. Wybiegłem za nim i widziałem, jak po poręczy wjeżdża na górę.
Coś się psuje w akademii, pomyślałem. Wróciłem do kuchni, wziąłem tacę z kolacją i zaniosłem ją do jadalni. Alojzy spał w dalszym ciągu. Filip i Anatol zabrali się do jedzenia, nie zwracając na niego uwagi.
Może obudzić pańskiego brata?
Zagadnął Anastazy Anatola.
Pewno jest bardzo głodny.
O nie, to zbyteczne.
Odrzekł Anatol.
Taki pokrzepiający sen zastąpi mu w zupełności jedzenie. Alojzy bardzo nie lubi, żeby go budzić.
Zobaczcie, chłopcy, to będzie chluba w waszej akademii, ten śpiący królewicz.
Śmiał się Filip, zajadając kurę. Po kolacji Anastazy zaprowadził Filipa do gabinetu, ja zaś udałem się do sypialni, aby przygotować łóżka dla obu chłopców. Gdy kończyłem przygotowania, w drzwiach ukazali się Anastazy i Anatol. Anatol niósł na rękach śpiącego Alojzego.
Bardzo nie lubi, żeby go budzić.
Wyjaśnił raz jeszcze Anatol.
Dlatego też nie będziemy go wcale rozbierali. Niech sobie śpi w ubraniu.
Położyliśmy go więc ostrożnie na łóżku. Rozebraliśmy się szybko i usnęliśmy wreszcie po dziwnych wydarzeniach tej nocy. Nazajutrz zbudziłem się bardzo wcześnie. Przybycie nowych uczniów do akademii stanowiło sensację niepospolitą. Ranna pobudka Mateusza zastała wszystkich na nogach. Chłopcy przyglądali się ciekawie Anatolowi, którego obudziła nasza krzątanina, oraz Alojzemu wyciągniętemu nieruchomo na łóżku. Nagle drzwi się otworzyły i wszedł pan Kleks.
Dzień dobry, chłopcy.
Zawołał od progu.
Gdzie są wasi nowi koledzy?
Anatol usiadł na łóżku i rzekł uprzejmie.
Jestem, panie profesorze. Nazywam się Anatol Kukuryk, a to mój młodszy brat.